Proszę Państwa, aplikacja SYMPATOMED to aplikacja, która pozwala na kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, generuje potrzebę dobrej komunikacji z pacjentem albo z pracownikiem. Ta dobra komunikacja, a tak naprawdę ocena tej komunikacji przez pacjenta bądź pracownika, daje jemu mechanizm do wyrównania niejako szans, czyli po to ją robimy, tą aplikację, po to korzystamy z niej w uczeniu Państwa relacji z pacjentem, żeby pokazać, że pacjent ma takie same prawa jak my, jako osoba, bo on też może nas, nas ocenić. My oceniamy, czy pali, czy się dobrze zachowuje, czy pije alkohol, czy jest otyły, a on nie może nas w żaden sposób ocenić. Więc ten mechanizm służy do tego, żeby wytworzyć u niego poczucie równości między nami. Więc nie jest to głupia zabawka, tylko służy do jakiegoś konkretnego celu. Ok, na moim telefonie się zalogowałem i wybieram teraz oddział, na którym dokonam tej oceny. Ponieważ jesteśmy po rozmowie takiej typowej ze stażystami, czyli wybieram oddział Dyrekcja Szpitala, a moim nauczycielem, który zatwierdzi tą rozmowę, będzie pan dyrektor naczelny Jakub Kraszewski. Wybrałem. Mam tutaj zestawienie moich opinii i o, o mojej działalności i mam także takie brązowe kółeczko, które mówi, że mogę zeskanować pacjenta. I teraz jak tutaj nacisnę, to mogę albo zeskanować kod pacjenta kodem Q R, to taki typowy z ręki kod Q R możecie Państwo zeskanować i wtedy to się samo wpisze, albo mogę wpisać, wybrać, że pacjent jest anonimowy, albo mogę wybrać, że odmówił oceny. Wyobraźmy sobie, że wpisuję kod pacjenta jako kod naszego współpracownika, kod yy, pracowniczy. Jaki kod pracowniczy, pani doktor?
jeden osiem siedem zero trzy cztery.
zero trzy cztery, dobra. I przechodzę dalej. Tutaj mam zakładkę odnośnie nastroju pacjenta. Gdyby nastrój pacjenta, moim zdaniem, mógł wpływać na ocenę, mógł ją zaburzać, to mogę to zaznaczyć, ale nie muszę. Pani doktor, przynajmniej z mojej oceny, ani nie jest smutna, ani zagniewana, ani zbolała. W związku z tym odstępuję od oceny i naciskam kontynuuj. Potwierdzam, kto będzie mnie oceniał. Dyrekcja szpitala, Jakub Kraszewski, kontynuuj. I teraz mam dwie opcje. Pierwsza opcja, mogę podać urządzenie pacjentowi, naciskając niebieski przycisk, moje urządzenie, albo mogę podać pacjentowi kod Q R, prosząc, żeby zeskanował ten kod Q R. Pani doktor woli zeskanować, czy wziąć moje urządzenie? Wolałbym, żeby pani doktor zeskanowała.
Spróbuję, tak, tak.
Dobra.
Już skanuję.
I teraz chciałem, żebyście Państwo widzieli, co się dzieje. Pani doktor ocenia, właśnie ja tego nie widzę, ona pokazuje to w tajemnicy do, do, dla Was. Ona widzi, jak ocenić ma tą rozmowę, a ja nie widzę, co ona wpisała. Dokonała oceny, proszę zobaczcie, dziękujemy za przesłanie, przesłanie opinii, czyli opinia o mojej rozmowie się zadziała. To jest takie proste jak one, two, three. Dzięki.